Jest to ważny dzień, bo dzień składania przysięgi. Cieszy mnie bardzo przygotowanie tej klasy mundurowej do tego ważnego dnia. To daje taką nadzieję na wychowanie młodzieży w duchu patriotyzmu, duchu wiary i miłości do naszej ojczyzny, tej wielkiej ojczyzny, no i tej małej.
W całym liceum ogólnokształcącym kształci się ponad 230 uczniów, a w klasach oddziału przygotowania mundurowego dokładnie 91 uczniów kadetów. Nasza szkoła, Liceum Ogólnokształcące w Nowym Mieście nad Pilicą, jest pod patronatem Ministerstwa Obrony Narodowej. Patronacką jednostką jest 6. Mazowiecka Brygada Wojsk Obrony Terytorialnej z Radomia z pułkownikiem Witoldem Bubakiem na czele.
Poziom szkolenia uważam, że jest bardzo duży i niezależny to tylko od moich instruktorów, których uważam bardzo dobrze przygotowanych, ale nie byłoby to tego bez zaangażowania uczniów, bo naprawdę jest bardzo duże zaangażowanie, widać, że uczniowie chcą się uczyć, no i to wpływa też na jakość tego szkolenia.
Bardzo interesuję się wojskiem. Chciałbym pójść na studia wojskowe właśnie, albo w takim kierunku. Cała moja rodzina praktycznie jest też w wojsku, to też taka inspiracja.
Jest to dla mnie kolejna uroczystość, bardzo ładnie zorganizowana. Dla mnie osobiście przeżycie bardzo mocne. Jestem dumna z moich dzieci, że wybrały taką szkołę.
Szczerze powiem, stres był ogromny dzisiaj. Córka dwa razy chyba w nocy wstawała, bo tak się stresowała. Ogólnie przeżycie bardzo, bardzo duże. Gdzieś dla nas o tyle większe, gdyż u mnie tak naprawdę w rodzinie wszyscy mundurowi, więc Kornela, córka gdzieś tam od samego początku się kształtowała gdzieś tam w tej decyzji, że chciałaby trafić do klasy mundurowej.
Możemy poznać na przykład medycynę wojskową, nauczyć się musztry, walki wręcz, ciekawe rzeczy. I też wydaje mi się, że kierunek wojskowy jest to właśnie ojczyzna, po prostu to jest taki zaszczyt.
To była absolutnie jej decyzja. Ona od samego początku była zauroczona właśnie taką klasą mundurową. Zachęciłabym innych rodziców, aby też ukierunkowali swoje dzieci właśnie tutaj na to liceum ogólnokształcące, zwłaszcza na ten profil mundurowy.